Witam wszystkich widzów. Dla subskrybentów brawa. Przybywa Was, fajnie, bardzo mnie to cieszy. Dzisiaj na prośbę widza będziemy naprawiać wkładkę zamka w tylnej klapie. Prosił, żeby pokazać. Także realizujemy materiał. Rozbieramy, wyjmiemy, zrobimy to samo co z wkładką w drzwiach. Spróbujemy ją rozebrać na części pierwsze, abyście mogli wszystko zobaczyć, jak jest zbudowana, jak się to rozbiera po kolei. Także lecimy do klapy, zaczynamy wyciągać zamek. Odkręcamy najpierw te dwie śrubki, które tutaj są. Od spodu kluczyk dziesiątka. Pokazuje nam się tył tej zaślepki i widzicie tutaj tego bolca takiego białego. To jest dźwignia, która przestawia nam zamek, żebyśmy mogli otwierać go z kluczyka. Musimy go wypchnąć delikatnie, bo widzicie, tu jest kawałek takiego plastiku i on jest zabezpieczony takim grzybkiem. Na tym trzpieniu metalowym jest po prostu zrobione zagłębienie i ten plastik trzyma. Trzeba będzie to delikatnie rozszerzyć, wtedy ten bolec nam z tego plastiku wyjdzie. Trzeba to zrobić ostrożnie, żeby po prostu sobie nie połamać i nie zrobić sobie większego problemu, bo później się ten bolec nie będzie trzymał. Także wyjmę i pokażę Wam to wszystko. Już mi się udało to wyjąć. Zobaczcie, jak jest to fajnie zakończone. I właśnie tu, w to miejsce, wchodzą te białe, białe spinki, które nam to trzymają. Ja to wyjąłem w ten sposób, że płaskim śrubokrętem włożyłem sobie w to miejsce między tego pręta a wkładkę i po prostu przekręciłem śrubokręt delikatnie i wtedy ładnie to wyskoczyło. U mnie to nic nie pękło. Mam nadzieję, że u Was też się to uda. I cała wkładka już nam wyszła z klapy. Leży już na stole. I patrzcie, teraz ładnie widać, czemu te klapy nam rdzewieją wokół zamka. Zobaczcie, ile tu jest piachu. Piachu i tutaj wilgoć będzie stała i dlatego nam te wkładki tak, wokół wkładki nam klapy rdzewieją. I zobaczcie, od czasu do czasu też wystarczy to wyjąć i przeczyścić, żeby tam woda nie stała, tylko ładnie sobie schodziła i wypływała kanałami.
Oto cała wkładka. Spróbujemy ją rozebrać. O, tu już widzę, że chyba tego czpienia będzie trzeba wydostać, wyjąć. I nam się wtedy wysunie ta wkładka. Tu jest kolejny bolec. Także zobaczymy. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. Jak to będzie się rozbierać. Dobra, spróbuję to wyjąć i Wam wtedy wszystko pokażę, jak to jest zbudowane. Zobaczcie, udało mi się wyjąć tą zaślepkę srebrną. Nie pogiąłem ją nawet. Ten czpień, który trzyma nam sprężynkę, który otwiera nam klapkę. To już było tak zabite syfem. Sprężynka jest dobra. Nie jest popękana. Ma te dwie końcóweczki. Ale zobaczcie, jak jest wkładka w środku zabita syfem, bo ta zapadka nam nie działała. Patrzcie, patrzcie, co tu jest. Jest jeden gnój. Jeden gnój jest. I tutaj w tym miejscu tak samo jest ten czpień, który trzyma mi blaszki. Nie wiem, co jeszcze trzyma mi sam bębenek tutaj w środku. Chyba się okaże, jak po prostu ściągnę tą sprężynę i coś chyba tutaj pod tą sprężyną będzie, że ten bębenek mi tutaj trzyma. Albo jak ściągnę ten korpus cały, to tutaj może być jeszcze jakaś zapadka albo wsówka, która będzie mi trzymała bębenek, żeby on nie wyszedł mi w drugą stronę, bo tutaj nic nie widzę. Obczyściłem to szczotką drucianą i tutaj nic takiego nie widzę, żeby mi mógł ten bębenek się wysunąć. Tak jest zaśniedziałe wszystko i tego syfu jest, że dramat.
Spróbuję wyjąć te broki tutaj, stąd. I tutaj ten główny, wybić go tym wybijaczkiem 2 mm, bo tu widzę w tym miejscu, w środku, że on przechodzi na przestrzał, na wylot. Jeżeli go wyjmę, to wtedy ta tylna część mi się zsunie i będę mógł zsunąć korpus. Także działam i wszystko Wam to pokażę.
I widzieliście ładnie, jak powychodziły nam te bolce. Myślałem, że to są dwa takie króciutkie, a to jest jeden przez całą długość. I tak jak widzieliście, wybijaczek 2 mm i ładnie wszystko się wysunęło, nic się nie zniszczyło. I pokazuje nam się już wkładka cała. I tutaj jest ta właśnie zapadka, o której Wam mówiłem, że coś musi mi jeszcze to blokować. I to jest właśnie to. I teraz będziemy mogli wyjąć bębenek. Ło, patrzcie, co tu się robi. Co to za syf. Gdzie to miało płynnie chodzić? Gnoju pełno. I teraz możecie sobie zaobserwować z dziewięciu blaszek, które powinny tutaj pracować, pracują tylko dwie. Pracuje ta i pracuje ta. Reszta jest powciskana. I tak naprawdę jeszcze troszeczkę czasu <clears throat> te dwie blaszki jakby się tak samo zacięły, ktoś podchodzi ze śrubokrętem i przekręca mi wkładkę. A tutaj nie jest nic zniszczone, po prostu tak się zabiło tym syfem całym. Ja to wyczyszczę. Z tym bębenkiem robimy to samo, co z tamtym w drzwiach, że tutaj będzie trzeba nawiercić otworek i wybić tego bolca. Także działam i Wam wszystko to po kolei pokażę, aczkolwiek no tego wiercenia i tego wyjmowania już Wam nie będę, no bo to już jest w tamtym odcinku pokazane. Porozbieram, ułożę wszystko na stole, będziecie wszystko widzieć, jak to wygląda razem z tymi zesprężynkami. Także działam. Umyję bębenek, umyję korpus, jeden, drugi w środku. Muszę to wydrapać, bo jest po prostu, patrzcie, co się dzieje. Sprężynkę też już mogę zdjąć. To wszystko trzeba wyczyścić, w środku wyskrobać.
O, jeszcze Wam tego wysypę, to zobaczycie, ile tam tego jest. O, skrobę to wszystko na dół. Patrzcie. I gdzie to miało płynnie chodzić? Wrzucam to wszystko w WD-40. Te bębenki, wszystko będzie mi się lepiej po prostu wszystko czyścić. I działam z rozbieraniem wkładki. Będziecie wszystko widzieć, jak będzie rozłożone. Kolejny raz udało mi się wybić tego bolca. Także widzicie na potwierdzenie, że da się to zrobić bez uszkadzania w ogóle całej wkładki. Tak jak Wam pokazywałem w tamtym filmie, wiertło trójka, wybijak 2 mm, nawierciłem i wybiłem sobie tą zasuwkę. Bardzo ładnie wyszła. W życiu bym jej nie wyciągnął z tej strony, bo zobaczcie, ile syfu i delikatnie jest wygięta. Nie wiem czemu, może przy wybijaniu mi się troszeczkę zgięła. Zostanie wszystko wyczyszczone. Już to wrzucam żeby sobie gniło. I próbuję wysuwać wtedy blaszki. I zobaczymy, jak powychodzą, bo już tu widzę, że będzie problem z tymi. Te będzie bardzo ciężko wyciągnąć i będzie problem z sprężynkami, żeby powyciągać sprężynki. Ale na szczęście mam tamtą wkładkę, gdzie jeszcze te sprężynki mogę powyciągać, jeżeli mi się któraś zniszczy. Także działam, wyciągam blaszki i sobie rozłożę tutaj wszystko po kolei. Wrzuciłem wszystko do takiego roztworu. To nie jest WD-40, to jest coś mocniejszego. To jest coś na bazie dimera, mogę Wam powiedzieć, ale to jest dużo mocniejsze niż dimer. Trzeba robić w rękawiczkach, bo wyżera bardzo skórę. Skóra się później łuszczy. Trzeba bardzo z tym środkiem uważać. To jest środek do wytrawiania aluminium. Po tym zobaczcie, jakie ładne się aluminium zaczyna robić. Wszystko zaczyna wyżerać. Ze środka zaczyna nam rozpuszczać ten syf. Zobaczcie, ile tutaj już tego pływa. I wrzuciłem sobie nasz bębenek do środka, żeby te sprężynki mi tam dobrze nasiąkły, żebym żadnej sprężynki nie uszkodził, bo szkoda by było. A nie chce mi się tamtej wkładki drugiej rozbierać i wyciągać. Także wrzucę, niech to sobie gnije. A zajmiemy się teraz blaszkami, myciem tych blaszek. Kurde, teraz w rękawiczkach. Pamiętajcie, nie wrzućcie sobie wszystkich tych blaszek do środka, bo <laughs> później możecie bardzo dużo kombinacji mieć, albo nie zrobicie i wyrzucicie tą wkładkę. Zaczynam sobie to myć wszystko, bo są naprawdę bardzo zasyfione te blaszki. Później oczywiście jeszcze je wezmę na papierku trochę. Przystępujemy do składania bębenka. Zaraz zobaczymy, czy nie popełniłem gdzieś jakiegoś błędu. Te dwie sprężynki nie chcą mi wyjść. Gdzieś tam na dole tak siedzą mocno, że nie mogę ich wyjąć. Ale już sprawdzałem tą wsuweczką i sprężynka mi bardzo ładnie pracuje. Także nie będę ją wyciągał stamtąd, żeby jej nie zniszczyć, bo chodzi ładnie. Także zaczynamy składać. Najpierw sprężynki, a później blaszki.
Teraz zwróćcie uwagę, co się dzieje. Zacina mi się wkładka w bębenku. Czemu tak się dzieje? Bo już są blaszki powycierane i mi się do końca nie chowają. Widzicie teraz? O, spójrzcie. O, wyostrz. Tą blaszkę. Kurczę, wyostrz! Gdy będę chciał wyciągać kluczyk, to ta zapadka mi się wtedy chowa. O, widzicie? Jak jest wyrobiona już wkładka? Bo wpychając kluczyk do końca, wysuwa mi się ta wkładka. O. I jak tu teraz zrobić, żeby w zamku po prostu nie szukać tego położenia kluczyka, tylko wepchnąć kluczyk do końca i przekręcić zamek. Ano jest taki myk, że wkładając kluczyk do końca i gdzie będzie wystawało, wtedy bierzemy papierek ścierny i ścieramy nadmiar tej blaszki, żeby on się łatwo po tym przesuwał. Wyjmę kluczyk, przekręcę, może będzie lepiej. O, widzicie, jedna wystaje, ta, więc będzie trzeba po prostu ją delikatnie zeszlifować, żeby ona się ślizgała ładnie i żebym nie musiał szukać tego ustawienia. Widzicie? Schowała się. Wpycham kluczyk do końca, wystaje. Wyciągam, chowa się. Żeby nie szukać tego ustawienia, zrobię tak, jak Wam mówię, przypiłuję to papierkiem ściernym. I po przyszlifowaniu tych blaszek, zobaczcie, wkładka się blokuje. Wkładam kluczyk. Wszystko płynnie się rusza. Wyjmuję kluczyk. Wkładka się blokuje. Działa. A jak to wygląda? Zobaczcie. Ranciki są przyszlifowane i dlatego się ślizga. A gdy wyjmę kluczyk, wystaje jeszcze więcej i wtedy się nie przekręci. Pięknie, zobaczcie. Wszystkie blaszki chodzą płynnie. Udało się.
Spójrzcie, troszeczkę przesmarowałem wkładkę, naprawdę malutko. I przesmarowałem też bębenek, ale bardzo delikatnie. Tylko przeciągnąłem pędzelkiem ze smarem, żeby tylko jakiś taki delikatny poślizg miało, żeby to lepiej pracowało, bo spróbuję uruchomić tą zapadkę, klapeczkę, żeby nam zamykało tą wkładkę. Także powoli będę składał. Jedziemy. Spójrzcie, udało się założyć klapeczkę. Zobaczcie. Tak samo się namęczyłem bardzo długo. I okazało się, że ta sprężynka, którą Wam pokazywałem, że jest dobra, przy próbie założenia klapki pękło to uszko jedno i musiałem zrobić tak jak wtedy, że po prostu rozgiąłem na płasko tą sprężynkę. I oto jest cała wkładeczka poskładana, nasmarowana. Ładnie się cofa, bez żadnych oporów, nie czuję żadnych oporów, żeby było. Kluczyk też się ładnie wysuwa, zobaczcie. Bez problemu wchodzi, wychodzi. Super! Lecimy zakładać. Nie zapomnijcie założyć tego plastiku. Wyczyśćcie to porządnie szczotką do rąk z wodą. Zobaczcie, jak u mnie ładnie wygląda, bo tu jest ta gumeczka, która zapobiega, żeby woda nie wchodziła do klapy. Zobaczcie, czy nie jest zgnieciona gdzieś porządnie. I lecimy do klapy montować.
Ten plastik, który wyciągaliśmy wcześniej z tym czpieniem do zamka, teraz wskakuje bez problemu. Wystarczy tylko włożyć wkładkę i wepchnąć delikatnie ten drucik, który tam jest. Bez problemu już Wam wejdzie, bo z automatu te szczęki się Wam rozszerzają tego plastiku białego, nie połamiecie już tego. Teraz sprawdźmy, czy się wszystko otwiera, tak jak powinno być. Pięknie. No znakomicie, kurczę, zobaczcie, dwoma paluszkami. Pięknie. No i kolejny usprawniony zamek. Fajnie, że się wszystko udało, że nie trzeba było nic dokupywać. Jedynie ta sprężynka, która od klapeczki, która mi pękła, ale tak jak Wam wcześniej pokazywałem we wkładce z drzwi, jak ją rozginałem, zrobiłem tutaj to samo i tak jak Wam mówiłem przy poprzednim zamku, tak samo musiałem się z tą klapką namęczyć, ale naprawdę jest to do zrobienia. I to jest bardzo duży plus, bo nie dostaje Wam się piach do środka i nie zaciera Wam wkładki. Mnie się udało, wszystko bez problemu poszło. Tak jak Wam powiedziałem z tymi zapadkami, jeżeli Wam się nie będzie chciało przekręcić, a któraś zapadka będzie wystawać, to już jest znak, że albo już mamy nadmiernie wyrobiony kluczyk i ta wkładka nam się do końca nie cofa, albo sama ta blaszka już jest tak wytarta od tego piachu, który już się tam dostał, że może nam niektóra wstawać. Wystarczy wziąć albo papierkiem ściernym dobrze przyszlifować, albo samym pilniczkiem, sam ten rancik, żeby ta zapadka, gdy zacznie się przekręcać, sama się schowała, żeby nie trzeba było szukać tego miejsca na kluczyk, żeby wpychać, wyciągać, o i nagle przeskoczyło. Żebyśmy tego problemu nie mieli, tylko wpychamy kluczyk, przekręcamy bez problemu Jeszcze można delikatnie teraz, jeżeli jest klapka uruchomiona, to nie będzie nam się ten piach dostawał. Można tam troszeczkę WD-40 psiknąć, żeby te wkładki luźno nam tam chodziły, żeby troszeczkę miały smarowania. Ja tam nałożyłem smar, jak żeście widzieli, tylko że naprawdę delikatnie i nałożyłem go tam, gdzie tylko elementy bębenka chodzą. Nie smarowałem każdej wkładki z tego względu, że sam smar może nam przykleić tą dźwigienkę i nie wstanie nam do góry. Także tam nie zalecamy smarowania smarem tych dźwigienek, tylko czymś płynnym, żeby nam te dźwigienki ładnie chodziły. Ale ja nasmarowałem delikatnie smarem na zewnątrz, tam gdzie bębenek po prostu chodzi w obudowie. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Mam nadzieję, że sami to zrobicie, że nie będziecie mieli z tym problemu, że wszystko Wam się uda. Do następnego, cześć!